Po czym poznać osobę agresywną w komunikacji? Niekoniecznie po tym, że krzyczy. Osoba agresywna tak naprawdę potrafi również mówić spokojnym tonem, ale takim, który oznacza jej nieomylność, który nie dopuszcza ciebie do głosu, który wytrąca ciebie z równowagi. Agresor nadużywa słów ty, ty powinieneś, ty uważaj sobie, jeśli nie zrobisz czegoś, to zobaczysz, ym, lepiej żebyś. To są zwroty agresora, to jest gest agresora, palec wskazujący, to jest gest agresora, założone ręce, podniesiony ton głosu, krzyk, często krzyk. Taka osoba potrafi dość jasno wyrazić, co myśli, czuje, ale jej ekspresja nie ma żadnych zahamowań. To się dzieje kosztem innych osób. Osoba agresywna często ubiera tą swoją agresję w zabawność, to znaczy używa sarkazmu, sądząc, że sarkazm jest cechą ludzi inteligentnych, podczas gdy tak naprawdę sarkazm jest formą agresji, jest, zadaje ból, jest przeszywający, bolesny i świadczy o nieszanowaniu swojego rozmówcy. Po czym jeszcze można poznać agresora? Po tym, że obwinia. Obwinia cię za wszystko, za niezaspokojenie jego potrzeb. Potrafi łatwo wpędzać w poczucie winy, w poczucie żalu drugą stronę. Potrafi łatwo wytrącić z równowagi drugą stronę. Nie szanuje jej, tak naprawdę obwinia, dlatego że inni nie zaspokoili jego potrzeb. W stylu takim komunikacji rodzinnej to są często zdania w rodzaju nikt mnie nie słucha, czy wszyscy powinni mnie wspierać, za mało mnie wspieracie, za mało mi pomagacie i tak dalej. Co jeszcze jest istotne? Agresor często nadużywa uogólnień. Tak jak powiedziałam, że jego wypowiedź można poznać po tym, że mówi ty, zwracając się, atakując ciebie, atakując i oskarżając. Tak samo uogólnia, bo ty nigdy, bo ty zawsze i lubi powiedzieć, bo ty powinieneś, musisz, należy. Styl agresywny jest przeciwieństwem stylu asertywnego, który jest tak naprawdę ideałem komunikacji.